Dziś zapraszam na film, na którym porównamy sobie trzy kły. Przy tokarkach głównie znajduje się taki kieł. To jest kieł standardowy, który normalnie można kupić w sklepie. Ten ma symbol PZKK3. To znaczy ten stożek jest MK3. A to PZKK to jest oznaczenie kła. Tu jest kieł, jak widzicie, dość długi. Średnica kła tutaj w tym miejscu jest 23. Tu, najgrubszy. Czyli jakbyśmy chcieli od środka łapać jakąś rurkę, to rurkę z otworem 22 możemy łapać. No tylko trzeba uważać, bo to już jest mała krawędź trzymania i może nam rozgiąć, ale na krótkim odcinku możemy to zrobić. Czyli to jest zwykły kieł. Ten z kolei kieł ma tylko 9,5 mm tu na tej średnicy. Ten służy do toczenia cienkich prętów. Nie polecam używać, jeśli ktoś ma taki kieł, do toczenia grubych, bo jeśli gruby pręt będzie coś krzywy, będzie jakieś bicie, może nam złamać ten kieł i może być nieszczęście. To jest do toczenia cienkich rzeczy. To chodzi o to, że jak mamy złapany materiał, żebyśmy mogli tutaj dojechać blisko do małej średnicy nożem. Ten kieł jest dużo grubszy, tu w tym miejscu, i ma, już mówię, mój na przykład w moim wypadku 68 mm, czyli 65 rurę z otworem swobodnie mogę sobie łapać. Widzicie, zobaczcie, on już był sporo razy używany. Ten jest wykonany z miękkiego materiału C45 i nie był w ogóle utwardzony. A jest pomocny i bardzo bezpieczny. Przy rurach, przy tulejkach, przy jakichś no, czopach, co mają duże otwory, też można zastosować sobie taki kieł. On ma tutaj tak samo oznaczenie PZKK3, ale widzicie inne tu mocowanie. Pewnie jakbyście kupowali fabrycznie, to nie by było PZKK3, tylko inne oznaczenie. Tak samo i przy tym cienkim. Są jeszcze takie kły, że normalnie tu mają grube i tylko taki długi stożek. Długi stożek. Także tak. Tu mamy kieł do toczenia cienkich, do toczenia standardowego i do toczenia rur. Trzy kły, każdy przydatny przy tokarce. Dziękuję.